Witam w szóstym odcinku ósmego odcinka Hardmod, o ile się nie mylę. Dawno tak nie zaczynałem, więc zacznę. I w tym tygodniu za dużo nie zrobiłem, od razu powiem. Więc będzie w miarę spokój w odcinku, czego dawno nie było. I najbliższy odcinek prawdopodobnie, jeżeli będą, że będę w stanie zrobić, to będą właśnie tak wyglądały. Tak, jedna z pierwszych rzeczy tutaj to, jak widać, już trochę krwi zebrałem. To jest spowodowane tym, że cały czas łażę tam i z powrotem z ekspiarki tutaj. Jak widać, kolekcja się powiększyła od ostatniego razu, może niewiele, ale jednak ktoś sobie już na broń lepszą szykuje. Tutaj naprawa i tak dalej. Co tu jeszcze? Tutaj przyniosłem dlatego, może pokażę. Tyle by wystarczyło. Tutaj piszę Ench Power 27. Tutaj wcześniej było o na przykład Confuse. Tego na przykład po drugiej stronie nie mogłem znaleźć takiego ulepszenia. Póki co staram się zdobyć ulepszenie to, przynajmniej ten pierwszy poziom. I tylko używam akurat na mieczu, no innego wyboru nie ma zbytnio. I tak, tutaj to było mniej, to było wystarczające, żeby zdobyć 30 poziom, ale właśnie te enchanty lepsze się nie pojawiały. I się zastanawiam nad tym, aby zrobić od razu taki automatyczny w pełni system, który dobiera odpowiednią ilość tych biblioteczek. Przy okazji, to jest 27, a tutaj 2 będzie 29 i kompletnie nie wiem dlaczego, bo o ile próbowałem też, w sumie tutaj nie próbowałem. A sobie sprawdzę nawet. To... Tak, na górze nie próbowałem. To mam włączone, ok. 26 i 26. No, czyli na dole nic nie zrobi, tutaj też nic nie zrobi. To te 29 to jest maksimum, ale coś matematyka mi tu nie działa. Bo w praktyce powinno być 9, 9, 9, 9. Czy to będzie chyba 28? Chyba że... O, żeż ty. To ja zepsułem tą pochodnią. A sprawdzę teraz, ile jest. Nie, to się nie zmieniło nic. No może będę miał szansę dostać ten ulepszenie.
Przy okazji. Teraz się... O, jeszcze bardziej da się ulepszyć. Okej. To na razie to sobie robię przerwę z tego. I do następnego punktu. Powiększyłem skrzynkę. Co do tego, co ja go powiększyłem, to to. Jest już maksymalnie nederytowa. Jest maksymalnie ulepszona. Dosłownie, no widać, że tego jest sporo. Dlaczego ulepszyłem i dlaczego tak dużo to mam? To się odnosi do tych dwóch punktów. Nature Compass. Gdzie go dam? Gdzie ja go mogłem dać? To jest akurat kompas, o tutaj. Kompas, który pozwala dojść do biomów jakichkolwiek. Dodałem to sobie, aby mieć jakiś łatwiejszy dostęp do biomów. Fajnie, że działa też na inne biomy. Znaczy na biomy z różnych modów. Chyba tutaj nie powinien być. I tak. To tam pójdę, gdzie chciałem, bo chciałem tych... A sobie pokażę, bo kompletnie nie pamiętam nazwę. Ale tutaj na przykład komorę oczyszczającą zrobiłem. Tak się robi. To jest komora wzbogacenia. No dosyć proste. Ale to pozwoli mi robić mniej więcej podwójne... Co ja klikam? Mniej więcej podwójne zdobywać podwójne, no tak jak tutaj widać, z jednego złoża dwie bryłki. To jest cały proces, później idzie, ale się opłaca, bo podwójne wyniki. Więc tak, jak widać, to już nic nie ma. Co do tego, co chciałem robić, to może ja pójdę. Tak jeszcze pokażę drogę, mniej więcej początek. Poszedłem do, nie pamiętam jak ten biom się nazywa, chyba Mroczna Głębia, ale pewności nie mam. Tak drzwi się rozwalił jakiś zombiak chyba. Kompletnie to w pewnym momencie to zauważyłem, mam takie, kiedy to było. Kompletnie nie wiem, kiedy to rozwalił. Dlaczego poszedłem? A dlatego, aby zdobyć ulepszenia, po pierwsze blueprinty ten diamentowy albo głębinowy. Ten. A także, żeby zdobyć odłamki echa. Niezbyt łatwo je zdobyć.
Właściwie chyba miałbym szansę zdobyć je tylko dzięki skrzynkom, a są mi potrzebne do nie tyle co do broni, co do... Gdzie to jest? O, do tego. Wydawało mi się, że jeszcze do czegoś. Ja chciałem to zrobić, bo myślałem, że będę potrzebował do amunicji. Najwyraźniej nie potrzebuję. Może czegoś innego potrzebuję do amunicji też, tego skalka. Czegoś tak. Tutaj, tutaj. I teraz pokażę. W drugą stronę jednak. To idzie w tą stronę. Teraz pokażę, jak to idzie. Tutaj na razie to też tunelem wszedłem. Tak samo tutaj. I to jest maksymalna mapa. W tą stronę. O właśnie. Tej fajną jaskinię mam na początku. Więc jeszcze chyba dojdę tutaj. Dosyć szybko. A tam dalej to no już po prostu pominę. Od razu powiem, że to mi zajęło chyba około 2 lub 3 godzin kopanie tego tunelu. Zaraz zresztą będzie można się przekonać, ja pokażę koordynaty. To chyba jest dalej niż sądziłem. Nie, okej, jest. O, bardzo mi się ta jaskinia spodobała. Jak tak do góry patrzę. Nie, mi się bardzo podoba. Ja wcześniej tego nie widziałem, bo sobie chunki obniżałem. Ale tam jest kopalnia. Okej, to mogę powiedzieć, że tyle. A dobra, już jestem na końcu tunelu. Jak widać diamenty. I było jeszcze całkiem sporo tą drogą, a teraz tą stronę. To będzie trochę szybciej i też nie od razu. Dlaczego chciałem na ten biom? Bo powiedziałem, że chcę te blueprinty. Jednak tak dla dokładności chcę dokładnie te ruiny tego miasta pradawnego, bo tam te blueprinty można znaleźć. Je będzie łatwo znaleźć, mimo wszystko, ale o ile znalazłem biom, to nie znalazłem miasta, jak widać. Tutaj jeszcze, chociaż jeżeli chodzi o blueprinty, to faktycznie znalazłem jedne, tutaj, w spawnerze. I już sobie wziąłem.
Tutaj co do tego, pojawił mi się tutaj mrok w pewnym momencie. Jak widzę, zapewne jest to spowodowane tym, że faktycznie był tu ten nadzorca. Patrzcie, próbuję znaleźć, sprawdzić, co tam dalej jest. Ale praktycznie od razu uciekłem. Jak tylko pojawił się ten mrok, to stwierdziłem, że będę potrzebował kilku rzeczy. Noktowizji, percepcji, którą percepcję akurat mam, oraz czegoś na ten mrok. I faktycznie udało mi się znaleźć wszystko. I jeżeli chodzi o, widać, percepcja już jest, działa. Jeżeli chodzi o mrok, noktowizja będzie działała całkiem dobrze, a także te okulary też jako tako działają dobrze. Więc będę z nich korzystał, kiedy przyjdzie do walki. Przyjdzie do walki? Tak się mówi? No nie wiem. Kiedy dojdzie do walki. I tak. Tutaj. Ogólnie teraz idę tam, gdzie mnie zaprowadził kompas. Czy dosyć daleko, muszę przyznać, bo już wcześniej natknąłem się na ten biom, który chciałem. Możliwe, że gdzieś tu niedaleko byłoby jakaś szansa znalezienia miasta, ale nie jestem pewny. A, to 900 było? Myślę, że 700. O. Tutaj też za bardzo nic się nie wydarzyło. A raczej tylko mała jaskinia. Nic wielkiego. O. Co to za zombie? To chyba jest jakieś z rudami. Ciekawe. Dobra, to w tego kierunku, że tak to nazwę, kończę. Piąty. No to pomyłka. I normalnie byłby koniec odcinka, ale jeszcze to przedłużę. I ogólnie jest po 5 minut, ale może 5 minut. 11 minut jest. Zwykle robię te dłuższe filmiki, mimo że chcę robić 20-minutowe, ale... A faktycznie to mógł być wrogowy. Skoro czerwono podświetlone. Ale wreszcie mi się udało zrobić jakiś krótszy. I prawdopodobnie tak będzie teraz to wyglądało w najbliższym czasie. I tak, teraz pójdę do wioski, skoro i tak chciałem dosyć już wcześniej pójść.
Ale mi się jakoś tak nie śpieszyło. Zastanawiam się, czy jeszcze jak będę miał czas, to tutaj pójść, to sprawdzić, ale pójdę w następnym odcinku. A jeśli będę miał taką możliwość, nie możliwość, a jeżeli znowu zbyt dużo się nie wydarzy. I teraz tak, pokażę najpierw to. Jak widać, moja kolekcja się powiększyła szmaragdów. I głównie do wioski idę, aby zdobyć... Właściwie to sam się zastanawiam, po co ja tam idę. Poszedłbym, bo po to, aby zdobyć blueprinty, ale z blueprintami no nie jestem w stanie ich zdobyć. Ale może będę miał szczęście i pojawi się handlarz, który będzie miał akurat blueprinty. Bo jak widać, tutaj sobie przygotowałem już parę broni i to jest broń, którą chcę. Ona jest dosyć automatyczna. A tu jest nieautomatyczna wersja. I co do tego, to jest całkiem... Wydawało mi się, że właśnie tutaj jest potrzebny ten surowy, ten skal. Właśnie po to, aby robić tą amunicję. Chwila. Może jednak nie. Tutaj jest. Właśnie widać, potrzebne jest. Obecnie jestem w stanie go wytworzyć. Zdobyć i wytworzyć. Więc tu nie ma problemu. Problem będzie trochę z poruszaniem, z przemieszczeniem tych zwierząt. Tam byli rozbójnicy, ale uciekli, jak widzę. I bardzo dobrze. Gdzie to jest? Tutaj, o. Jak widać, tutaj też mapy. A nic tu nie zrobiłem z nimi. I tak, co do przygotowań, to jak widać mam trochę tego, ale mam tu więcej. Tutaj jeszcze wezmę sobie takie podstawowe rzeczy. I może jeszcze trochę tego. Chociaż nie wiem, czy to by mi się przydało. I mogę w sumie iść. Tutaj sobie wrzucę. I co do zwojów, to obecnie, jak widać, no bogato jest. Znaczy może nie widać, ale jest tutaj lapis, mam tutaj zwoje. I tutaj kryształy to się robi tak, więc można to odzyskać, od razu mówię, więc całkiem fajnie. Nie tak jak na przykład z tym, gdzie tego odzyskać już nie można.
I tu mam, jak widać, przygotowałem całkiem niezłą kolekcję tych zwojów. I w sumie można powiedzieć, że mam już wszystko, co chcę. Chociaż chwila. Szkło by się jeszcze przydało, ale tego nie potrzebuję. Się wyśpię, żeby w dzień tam być. I mogę sobie czas sprawdzam. I mogę iść. Tak już jest ok. Chyba, że zapomniałem. Się tak zastanawiałem przez chwilę, czy by nie ustawiać sobie, znaczy nie lepiej byłoby ustawić tych zwojów podczas... Co się dzieje? Jest handlarz. Witam panuszka. I to jest ten sam co wcześniej. I co ja chciałem powiedzieć? Że tych zwojów chciałem używać podczas drogi właśnie tutaj. Ale nie tutaj, tylko drogi, jak tam łaziłem przez ten korytarz. Ogólnie tutaj jeszcze chciałem do tego gostka iść. Póki co sobie wyciągnę dużo rzeczy. I choć to mi się przyda, przynajmniej na ulepszenie. Te 24 wolę sobie zostawić. Niech będzie. Dlatego, że 24 akurat jest na styk z którym to było z tym. Jak widać. Przynajmniej tylko mam nadzieję. Tutaj koper już mam. Zresztą widzieliście na screenach, niestety. Bo kompletnie zapomniałem pokazać, że mam go w skrzyni. I tak, który tu może sprzedawać? Ty. O, tutaj mi dużo sprzedaż. I ziemniaków. Ok, już. Wow. Ogólnie, jeżeli co mogę powiedzieć, a to akurat było chwilowe. A co do lagów, czasem jest, wiem, że jakieś modyfikacje prawdopodobnie nawet mam taką, że wystarczy po prostu zrobić taki mały reset jednym przyciskiem i faktycznie prawdopodobnie mam tego moda, ale go nie używam. Ale zauważyłem też, że czasem wystarczy zwyczajnie włączyć i wyłączyć save'a. O, zmieniło się. Jest dobrze póki co. A ja już pamiętam, do kogo ja chciałem iść. Nie do tego pana, ale do tego. O. I mapy.
Może 3, ale zawsze coś. 4. Dajmy. A tam sobie to odrobię u niego. Jak widać, tutaj zbytnio się nic nie dzieje. Tutaj w ogóle nawet nie chodziłem. Nawet się nie zastanawiałem, żeby tu chodzić. Czy ja ulepszyłem? Nie. Tak. Chwila. Kiedy ja go ulepszyłem? Bo to tutaj pokazuje, że to było bardziej, że jest bardziej rozwinięty niż powinien. Po tym, co go ulepszałem. Ten handlarz też nic nowego nie ma. Ech, myślałem, że miałem nadzieję na jakiegoś nowego handlarza, ale jak widać nie ma do tego szczęścia. Czy wydarzyło się coś jeszcze ciekawego? No nie wiem. Nie powiedziałbym. Tyle co widać. Głównie, no tak jak mówiłem, głównie łaziłem tam z powrotem sobie. I już chyba mogę kończyć, bo zdecydowanie mi się wydaje, że już pokazałem wszystko, co chciałem pokazać. A tyle czasu na screena powinno wystarczyć. Jeszcze tego Endermana się pozbędę. A nie ma. Mam nadzieję na oko. Znaczy perłę. Perłę. Bo to się nazywa perła nazywa, nie? Już nie pamiętam. Tak, perła. No, to z mojej strony to tyle. I się żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.